Siema, z tej strony Mroowa, witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda czwartego. Jestem na mapie, kurczę, będzie to operacja blokada, na górze macie napisane, jest to duży podbój, serwer yy, taki a la hardcore jak zwykle, czyli yy, damage z hardcora, mapa z normala, no i ogólnie tyle. Jak ktoś chce szczegółowo wiedzieć, to yy, serwer nazywa się Bóg, Honor, Ojczyzna, albo tak jak ja go lubię nazywać, czyli yy, Bugi, Hodor i Włoszczyzna. Co jest? No gościu, otwórz to. No, biegamy. No, i gites. Mm. Z kim ja tu jestem? Z jakimś słodkim fighterem w składzie. Kto jest dowódcą? Ja, dobra, to chłopie. Atakujemy to. E, ja jestem jak coś, teraz gram wsparciem. E, moja broń to jakiś tam shotgun. Odblokowałem, gram nim głównie dlatego, że chcę po prostu dojść do kamuflażu za wyzwanie. Bo jest moim zdaniem jeden z najładniejszych kamuflaży właśnie, jaki jest w ogóle w grze. Jest właśnie za zabicia... O Jezu, no i umarłem. Jest za zabicia właśnie z shotgunów ogólnie, więc mamy tam zdobyć kilka baretek plus kilka zabójstw. Także nawet to jest jakoś tak... Okej, co tu się dzieje? Tu jest duży zator ludzi, pewnie tam gdzieś będzie kampił snajper, więc tam się respić raczej nie będę, pójdę tędy. Też zmieniłem jak coś ustawienia graficzne na średnio wyłączone, zaraz może pokażę. Jak pobiegnę i zginę, o ile będę pamiętał, to pokażę jak to wygląda, bo mm, o ile jak ja gram, to gra nie klatkuje, to przy nagrywaniach czasem potrafi, no i stwierdziłem, że tak być nie może, że jednak wezmę to. O Jezus Maria, dobra, wychyliłem się jak debil, ale to od razu pokażę. Teraz to wygląda o tak. Średnie niskie właściwie. Jak uzbieram na nową kartę graficzną, to wtedy te ustawienia się diametralnie poprawią moim zdaniem. A jak na razie trzeba grać na tym, co się ma. Eee, też nie jest jakoś przerażająco źle, no bez przesady. Battlefield wygląda naprawdę ładnie, nawet na średnich, tu macie tego dowód. Eee... O lol, dobra. Coś mi się pojebało, że mam karabin i strzeliłem, a raz i trzymałem po prostu serię i się dziwiłem, dlaczego nie strzelam. Ojej, to jest właśnie moje doświadczenie z shotgunami. Nie za bardzo tych stworów lubię za to, że po prostu musimy być dosłownie nosem w przeciwniku i nie wiem, mają też, no pierdolnięcie niby mają, ale no... A nie, ten odstęp strzału nie ma zbyt dużego. Dobra, to jest okej. Nie wiedziałem, że tak mogę. To mi się jak najbardziej podoba. Mogę to zamknąć stąd. A dobra, tam jakiś typ biegnie, ten zamykał przed twarzą. Masz gościu amunicję, tam macie też łapta ogólnie. Boże, jak ta amunicja lata. Grawitacji zero. Leć! W ogóle, nie wiem. Ja pierdolę, tu będą się takie mordory działy. No właśnie.
Ma ktoś apteczkę? Mm, potrzebny medyk. A, tu jest, dobra, kurna, jak debil, proszę. Dobra, penis. Porzucam trochę granatami, może to nie być... O, jaki piękny granat. Mój zaraz tam biegnie, jak pewnie... A nie, dobra. Mam trzy granaty mini, one się charakteryzują tym, że strasznie daleko latają. A... E, ale za to też mają minusy oczywiście. Dobra, tędy w ogóle nie przejdę ni chuja. Pójdę jakoś inaczej. Wracając do granatów, e, są bardzo lekkie, mają zmniejszony damage. O, to jest ich minus. Dobra, spróbuję się wbić tędy. Tu jacyś, jakiś... Dobra, może nie będę biegał przed celownik, bo to... Ojej, ojej, ojej. Widzę, że tu nie jest dużo lepiej, ale jest tak samo. Ale widzę, że to jest jakiś claymore naszego. Ło, co to kurwa było? A, gościu tu zrobił wyłom. Dobre, gościu, dobre, dobre. Daję, strzelasz. Zajebiście. Dobra, tu się teraz Mordor będzie... No i tyle po moim Mordorze. Zostałem wysadzony jakąś inną rakietnicą, nic nie trafiłem. Kurde, a tak ładnie się zapowiadało. Gościu zrobił wyłom, leciliśmy przez dwie ściany. A tu penis. No ale no nic. Zdarza się, zdarza. O, można też respić na swoich... A nie, bo jestem dowódcą. Nieważne. Tak, dowódca może respić na swoich. Czemu C się odznaczyło? Atakujemy C, panowie. Właściwie to... O, mam już innego typa w teamie, tamten wypierdzielił. Ja pierdolę, jaki tu mordor się dzieje. O, a propos mordoru. Okej. A amunicję właściwie ma się skapnąłem. Dobra, oni nie mają pojęcia, że tu jestem trochę tak przy kampie na hama. O, no właśnie, no, no to jest mniej więcej to, co chciałem powiedzieć. Fosfor, a na górze, dobra. Jakby te granaty można y, też rozróżniać po ostrzeżeniach, które widzimy. Aj, no i dostałem z granatnika jakimś rozpryskiem. Miałem bardzo mało H P, bo gościu mnie nieźle obił. A no widzę, że wbicie baretki na shotgunie nie będzie prostym zadaniem. Jakby co to baretka jest, tak przynajmniej myślę, bo to też nie mogę na sto procent powiedzieć, ale baretka jest za to, jeżeli zabijemy przeciwnika, e, przeciwników kilka razy pod rząd. Tak jakby Winst, e, Boże, jak to się nazywało? Strajka zaliczymy? Kurczę, nie pamiętam. To jest nasz? Nie wiem, coś tam napierdziela. Jakby co teraz ten przyrząd, który mam w łapie, to jest to w ogóle, nie wiem, jakiś w teorii e, granatnik przeciwko... Skąd on dostał?
No, jeszcze jakieś światełko się świeciło, albo mam... Nie, to mój pewnie laser. Nie wiem, dobra, penis. Już mam jakieś przewidzenia. E, e, wracając do tego mojego granatnika. To był granatnik przeciwko e, latającym jednostkom. W praktyce spisuje się mega turbo beznadziejnie, bo inaczej tego nazwać się nie da przeciwko właśnie lotniczym. Ale nawet nie jest taki zły właśnie o takie, no ja pierdolę, zabijanie swoich i tym podobne. E, nie, ale po prostu takim na pałę ostrzałem jest bardzo okej. Jak widzicie, można sobie tak trochę ponapierdzielać. On może dosyć szybko zabić, tak naprawdę jeden celny strzał. Znaczy bardzo celny to musi być strzał, ale no jeden celny strzał bez problemu uśmierci naszego przeciwnika. Sobie tu wezmę apteczkę. Też B F cztery właśnie dodali jakby dużą apteczkę i małą. Tutaj akurat macie na przykładzie naboi. I mała się różni tym, że jakby przykleja się do sojusznika i zaczyna go... E, dobra, może kontra shotgun kontra snajperka to nie jest dobry pomysł. No jest w ogóle shotgun na zewnątrz to nie jest dobry pomysł. A co? A, dobra, przebiegłem, udało mi się, żyje. Uhu, uhu, ho, ho, mam pomysł. Nie, nie mam jednak, lol. E, chciałem się przedostać tutaj jakoś przez te skałki, ale muszę zapierdalać dookoła. Nie chce mi się. Dobra, jolo. Panowie, co tam się boicie, czego? O, dobra, rozumiem, okej, nie ma sprawy. Gość, jaki w ogóle ma się awatar. Podziwiam ludzi, którzy <laughs> w ogóle potrafią coś takiego w tak prostym edytorze zrobić. Tam macie jak coś do dyspozycji, tak naprawdę, nie wiem, parę przecinków, kwadratów, kołek, jakieś jajko i samolocik, pistolet, no i mniej więcej tyle. Także jeżeli ktoś potrafi zrobić <laughs> coś w tym stylu, to naprawdę podziwiam. Też ten nasz znak jest na naszej broni, na naszych samochodach. Także fajny akcent, ja mam Sharingana z Naruto sobie zrobiłem drugiego poziomu, właśnie jeżeli ktoś by się pytał. Miałem zamiar sobie zrobić Sharingana Itachiego, ale był on za trudny. No ale dobra, walić to. Zresztą pewnie mało z was oglądało, także nie wie zbytnio, o czym mówię. O chuj, dobra, debile pojebane. Ja was zdegraduję. <laughs> Co za debil, jak poleciał. O ja pierdzielę. Dobra, wbijam tam. Jeszcze tylko i granaty się uspokoją, bo nie chcę wbiec na granat swojego. Okej, no i zeszturmowaliśmy. Jezu, ile to... Wszystko wypakowałem w drzwi. Dobra. Skręcony granat zawsze spoko. Dobra. Trzeba ich zeszturmować, inaczej to nie będzie. Aj, prawie.
Nienawidzę. Wiecie co, jednak nie wytrzymam z tym przerąbanym karabinem, znaczy shotgunem. Wezmę sobie coś innego. Eee, przydałoby się w końcu wbić to cudo. Ile do tego mi brakuje? Okej. Dosyć dużo. No nic, ale od czegoś trzeba zacząć. Ale ich rozjebało. Chłopy, wstawaj, tam macie apteczki w ogóle. Ty też masz apteczkę, chociaż nie, nie mogę rzucić drugiej. Jest tak jakby odstęp. No bierz, żołnierzu. No, dziękuję. O, w ogóle jesteśmy w tym przejściu, co ostatnio. O, fuck. Zleciałem po schodach. Rzuciłbym tą apteczkę, bo tu... O, właśnie. I teraz punkty się sypią. W ogóle będę takim scumbagiem. Ojej. Wszystkie punkty moje. <laughs> Nie róbcie tego. <laughs> Proszę, bo nie rozpowszechniajcie tego triku, bo, bo nie będę dostawał punktów. Trik jest dosyć scumbagowy i, i <laughs> nie polecam. Troszkę się nam typek zdenerwował. A właściwie mój e, sługa, <laughs> hehe, minion i tak dalej. Za dużo ostatnio oglądam Hellsinga. E, no dobra. Co my tutaj mamy? O, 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 granat przyleciał duży. Zabije nas. Dobra, zrobię mu niedźwiedzia za karę, że to tak brzydko flejmi. Ha, niedźwiedź. <laughs> Jak coś to niedźwiedź, to jest wskrzeszenie kogoś. Praktycznie jak nie ma szans na przeżycie i w ogóle nie oczyszczając wcześniej terytorium, to jest właśnie niedźwiedź. O właśnie. Gość widzę, że strasznie spinuje. Ojej, no dobra. Szukałem kogoś, za dużo dymu tam jest, nic nie widać. Strasznie słabe miejsca, trzeba gdzieś inaczej próbować zeszturmować, jakoś ich zaskoczyć, a nie po prostu brnąć na masę, bo dopóki oni są tak ufortyfikowani, to moim zdaniem gówno da nasza jakakolwiek liczebność. O, mogę zamontować Akoga. A, się skuszę nawet. Co ja za maskowanie dostałem? Brzydkie. Jak do bagna. O, sobie to wezmę, o to. Leśne. I granat dymny dostałem, tak? No dobra, walić to. Wezmę sobie mini. W końcu zapamiętałem, żeby zmienić granat fosforowy, który moim zdaniem jest do dupy. Bo tak jak mówiłem, nie wiem, czy może to zmienili, ale kiedyś... Co się kurwa dzieje? Moździerz sama napierdala. O. Dobra. Eee, wracając do tego granata. On zabiera dziewięćdziesiąt dziewięć H P, jeżeli ktoś będzie stał w naszym fosforze przez dziesięć lat oraz dostanie pierwszy wybuch, także no nie wiem, nie wiem kto to wymyślał. Może to już zmienili, mam nadzieję, bo to co było, było bez sensu.
A, snajperka? Jaka? O, się skuszę! O, w ogóle z... O, orgazm oczu i w... O. Lubię to, lubię to za, tak bardzo. Tak, zaraz pewnie z nią zginę, ale to jest jak coś najlepsza moim zdaniem snajperka w grze. Ale bieda, w ogóle jak przycelowuję, to zamarza mi celownik, no zajebiście. Widać tyle, co jakbym dostał olśnienia. O, co się dzieje? A, bo zamieć jest, dobra. Myślałem, że już nie wiem w ogóle. Nie no, serio, ale... <laughs> Aha, serio, zamrażający się celownik. Naprawdę. Czy po prostu ten śnieg, nie wiem. Ale wygląda to dziwnie i mi się nie podoba. O, w ogóle, zmieniając broń. A, fuck, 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 fuck. Gościu, czołgamy się tutaj. Dobrze robisz, dobrze robisz. Strzelają do nas. O, w ogóle idzie moja snajperka. O, widzę, że ty miałeś podobne oprzyrządowanie co ja. Nie mogę cię już wskrzesić. Chłopie, ino wstawaj! Pomocy ja tu potrzebuję. Co to? <gasps> To główienko małe. Płoń. Dobra. Właśnie takie, jak coś nie wiecie, nie wiecie o co chodzi z tym główienkiem małym latającym, to to wykrywa... O chuj. Jeszcze raz nie trafię i nie żyję. No właśnie. O, zabiłem go. Ale no, to główienko małe lata i wykrywa przeciwników, to ma tam kamerkę podczepioną i dzięki temu na mapie można zobaczyć, kto gdzie jest, także straszne skamba... straszne gówno. Nienawidzimy. Tak. Co jest? E, pomidor? Czemu nie? <laughs> Co się stało? Żołnierzu, gdzie biegniecie? Pobiegnę z wami. O, o, o. Wiele mówię cały czas, żeby nie brnąć na masę, a biegnę jak debil na masę. No dobra, nieważne. Zresztą już, już za bardzo głupi jestem. Ja się to ładnie wskrzeszam. A tak jak... Co jest z tym celownikiem? Serio, jakoś... Z... Wybieliło mi te... te... E, celowniki, kurwa, wyprane w Perwollu, no serio, o co chodzi? O, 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 co się dzieje? Gościu z krową mnie zabił. No widzę, że straszna bieda i ogólnie chyba to przegramy, bo ta... Nie da się tego przeszturmować za Chiny Ludowe. Dun, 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 dun. Zaraz się muzyczka, muzyczka zacznie. Tak myślę, że tylko tą bitwę nagram w tym odcinku, fuck.
Nie, tak jakoś, nie wiem. Niby prowadzę trzy serie, ale cały czas mam takie wrażenie, że kurna, jakieś gry bym sobie nagrał, bo jakoś o czymś zapominam. Nie wiem, na przykład e, nagrywałem wcześniej Lola i, i nie wiem, ostatnio na Lola się wkurwiłem na tyle, że go usunąłem. E, nie wiem, może ściągnę, ale nic nie obiecuję. Bo ta gra po prostu mi się zaczęła już naprawdę mocno nudzić. Czy grałem ją już Bóg wie ile czasu. Co tu się z tym typem dzieje? Co jest z nim nie tak? Co się kurwa stało? Przecież ja w nich wypierdoliłem. Nie, to co, co, co? Dobra. Także y, dzięki wielkie za oglądanie. To by było już na tyle w tym odcinku. No jeszcze może tam pokażę wam, y, nie wiem, ślepe debile, banda debilów z, z F F. <laughs> Kocham takich ludzi. No ale no nic. No trochę dostałem w strzelbach, trochę granatów. O, no tak, dymno blokowałem. A level będzie? Level będzie przy panie władzo? Będzie. No i git. O, srebrny pakiet. Fajnie. No dobra. Tutaj nie wiem, mogę wam jeszcze pokazać. O, macie tutaj tabelę wyników. O Jezu, czwarty byłem, jak oni lamili, Boże, żebym ja czwarty był w tabeli. Dobra, ale widzę, że zaraz się zacznie kolejna runda, a ja chciałbym wyjść. Także dzięki wielkie za oglądanie i siemasz.